Mechanizm z Antykithiry to coś więcej niż antyczny artefakt. To dowód, że starożytni Grecy mieli wiedzę, jakiej nie powinno być w tamtych czasach. Zębatki, przekładnie, precyzyjne obliczenia astronomiczne – wszystko to ukryte w skorodowanym bloku metalu, który przez wieki leżał na dnie Morza Śródziemnego. Jest jedno pytanie, na które wciąż nie znamy odpowiedzi. Jak to możliwe, że ta technologia pojawiła się i natychmiast zniknęła? Dziś spróbujemy rozwikłać tę zagadkę. Prześledzimy historię odkrycia, rozłożymy na czynniki pierwsze jego funkcje, a na końcu zadamy sobie pytanie, którego nikt nie chce zadać. Co jeszcze mogło zostać zapomniane? Zapraszam do oglądania. Podwodne odkrycie, które przeszło bez echa. Jest rok 1901. Na Morzu Śródziemnym grupa nurków poszukuje gąbek. Zwykły dzień, żadnych sensacji. Ale zamiast bogatego połowu natrafiają na wrak statku, który zatonął prawie 2000 lat wcześniej. To rzymski frachtowiec, który przewoził dzieła sztuki, marmurowe posągi, drogocenne naczynia i monety. Wszystko ląduje w rękach archeologów. Pośród tych skarbów znajduje się coś, co początkowo nie wzbudza wielkiego zainteresowania. Skorodowany kawałek brązu i drewna. Ale w 1902 roku grecki archeolog Valerios Stais dostrzega coś, co zmienia wszystko. Zębatki, przekładnie, elementy mechanizmu, które w tamtych czasach po prostu nie powinny istnieć. Mechanizm z Antykithiry, jak zaczęto go nazywać, nie jest zwykłą ozdobą. Jest czymś więcej. Starożytnym komputerem analogowym. Mechanizm, który nie powinien istnieć. To, co archeolodzy znaleźli w skorodowanym bloku brązu i drewna, nie było zwykłym artefaktem. Nie był to też fragment posągu ani część antycznej ozdoby. Było to wyjątkowo zaawansowane urządzenie mechaniczne, które nie miało znanych odpowiedników w starożytności. Składało się z misternie skonstruowanego układu ponad 30 przekładni i zębatych kół połączonych w precyzyjny sposób, umożliwiających śledzenie ruchu ciał niebieskich. Jego poziom skomplikowania zadziwia naukowców do dziś. Potrafił przewidzieć pozycję Słońca, Księżyca i pięciu znanych wówczas planet: Merkurego, Wenus, Marsa, Jowisza i Saturna.
Obliczał zaćmienia Słońca i Księżyca na lata do przodu z dokładnością, która do dziś zdumiewa naukowców. Śledził skomplikowany cykl księżycowy, wykorzystywał zarówno kalendarz egipski, jak i grecki, a nawet odliczał czas do kolejnych igrzysk olimpijskich. To wszystko w urządzeniu o wielkości niewielkiej drewnianej skrzynki, które można było napędzać ręcznie. Przednia tarcza urządzenia pokazywała aktualne ustawienie ciał niebieskich i kalendarz, natomiast tylna dokładne przewidywania przyszłych zaćmień i faz księżyca. Ale najbardziej szokujące było to, z jaką precyzją mechanizm został wykonany. Kiedy zespół naukowców zastosował mikrotomografię rentgenowską, odkryto, że niektóre zębatki miały nawet 223 idealnie wycięte ząbki. Dokładnie tyle, ile potrzeba, aby odwzorować precyzyjny cykl księżycowy. To oznacza, że jego twórcy nie tylko znali zaawansowane zasady mechaniki, ale także mieli świadomość cykli astronomicznych i umieli je zamknąć w mechanicznym modelu wszechświata. Dla porównania, pierwsze znane w Europie zegary mechaniczne pojawiły się dopiero w XIV wieku, ponad 1000 lat po stworzeniu mechanizmu z Antykithiry. Jego niezwykła precyzja sprawia, że naukowcy zadają sobie jedno kluczowe pytanie. Jak to możliwe, że tak zaawansowana technologia nie doczekała się kontynuacji? Nie mamy żadnego innego podobnego urządzenia z tamtych czasów. Czy to możliwe, że starożytni Grecy mieli dostęp do jeszcze bardziej rozwiniętej inżynierii, której ślady nie przetrwały do dziś? Czy mechanizm z Antykithiry był jedynym w swoim rodzaju, a jeśli nie, to gdzie są inne? Joe Rogan, Graham Hancock i niewygodne pytania. Podczas rozmowy w The Joe Rogan Experience temat mechanizmu z Antykithiry szybko przeszedł od zachwytu nad starożytną grecką inżynierią do pytania, czy Grecy faktycznie byli jego twórcami. Graham Hancock zasugerował, że być może to nie oni wynaleźli tę technologię, lecz jedynie ją odziedziczyli, albo wręcz znaleźli i próbowali zrozumieć. Rogan zafascynowany zastanawiał się, czy nie mamy do czynienia ze śladem jeszcze starszej, zaawansowanej cywilizacji, która istniała na długo przed klasyczną Grecją. Mechanizm, jego zdaniem, wygląda zbyt zaawansowany jak na epokę, w której powstał, a to rodzi podejrzenia, że jego konstrukcja mogła pochodzić od kogoś, kto miał znacznie bardziej rozwiniętą wiedzę techniczną.
Hancock wskazywał na możliwość istnienia zapomnianej cywilizacji, która upadła tysiące lat wcześniej, pozostawiając po sobie jedynie fragmenty zaawansowanej technologii, które późniejsze kultury mogły znaleźć, ale niekoniecznie rozumieć. Grecy, według tej hipotezy, mogli skopiować coś, co odkryli, nie mając pełnej świadomości tego, jak działa. Obaj zgodzili się, że jeśli mechanizm faktycznie wyprzedzał swoją epokę o ponad 1000 lat, może być tylko jednym z wielu zagubionych wynalazków, które nie dotrwały do naszych czasów. To prowadzi do kolejnego pytania. Jeśli istniała zaawansowana cywilizacja sprzed Greków, to dlaczego jej ślady niemal całkowicie zniknęły? Czy to naprawdę był jedyny egzemplarz? Przez dekady naukowcy zakładali, że mechanizm z Antykithiry był wyjątkowym przypadkiem. Jednak nowe odkrycia sugerują, że mogło być inaczej. W 2012 roku archeolodzy wrócili na miejsce wraku, by przeprowadzić kolejne badania. Znaleźli więcej artefaktów, w tym tajemnicze brązowe dyski i inne metalowe elementy, które nie zostały jeszcze w pełni zidentyfikowane. Niektórzy sugerują, że mogą to być fragmenty kolejnych urządzeń o podobnym mechanizmie. Kolejną wskazówką są pisma antycznych uczonych. Historycy natknęli się na opisy maszyn astronomicznych, które przypominają mechanizm z Antykithiry. Cicero, rzymski filozof, wspominał o podobnych urządzeniach skonstruowanych przez Archimedesa. Możliwe, że greccy uczeni faktycznie budowali tego typu maszyny, a ich istnienie nie było wcale tak odosobnione, jak się wydaje. To rodzi kolejne pytanie. Jeśli więcej takich mechanizmów istniało, to gdzie są teraz? Czy inne egzemplarze mogą wciąż leżeć zakopane w ruinach starożytnych miast? A może zostały przetopione na broń i narzędzia, tak jak większość starożytnego brązu? Przyszłość mechanizmu. Czy możemy go odtworzyć? Przez lata badacze podejmowali próby rekonstrukcji mechanizmu. Dzięki technologii 3D i nowoczesnym skanom rentgenowskim udało się stworzyć pełny model jego działania. Najnowsze analizy przeprowadzone w 2021 roku przez zespół naukowców z University College London pozwoliły odtworzyć mechanizm w pełni cyfrowo, a nawet stworzyć jego nowoczesne repliki. Efekty były zdumiewające. Odtworzony model działał dokładnie tak, jak zakładano. Pokazywał cykle planetarne, przewidywał zaćmienia i działał jak antyczny zegar wszechświata.
To udowodniło, że starożytni Grecy mieli nie tylko zaawansowaną wiedzę astronomiczną, ale także niezwykłe umiejętności inżynieryjne, które zaginęły na ponad 1000 lat. Ale wciąż pozostaje jedno pytanie bez odpowiedzi. Jeśli mechanizm z Antykithiry przetrwał 2000 lat na dnie morza, to ile innych starożytnych technologii wciąż czeka na odkrycie? Czy istnieją jeszcze bardziej zaawansowane urządzenia, które do tej pory nie zostały odnalezione? A jeśli tak, czy ich odkrycie może zmienić naszą wiedzę o historii ludzkości? Jedno jest pewne. Mechanizm z Antykithiry to dowód na to, że starożytni Grecy wiedzieli więcej niż sądziliśmy. Być może nie byli jedynymi. Czy historia technologii jest pełna luk? Czy możliwe, że nasze rozumienie przeszłości to tylko fragment większej układanki, której części wciąż leżą pogrzebane pod piaskami czasu? Na to pytanie być może nigdy nie poznamy pełnej odpowiedzi.